Koss Porta Pro. Słuchawki produkowane od 40 lat w praktycznie niezmienionej formie. Kultowe, ponadczasowe i doceniane na całym świecie. Na przestrzeni lat pojawiały się różne wariacje kolorystyczne, edycje limitowane czy też modele wyposażone w różne złącza. Była też wersja bezprzewodowa, która właśnie doczekała się kontynuacji w postaci drugiej generacji modelu Porta Pro Wireless 2.0. Jak więc wypada w dzisiejszych czasach nowa generacja słuchawek, których historia sięga roku 1984? Sprawdźmy to wspólnie. Zapraszam na film. Pierwszą zauważalną zmianą jest opakowanie zmniejszone aż o 50% w stosunku do pierwowzoru. Wewnątrz znajdziemy słuchawki zapakowane w sztywne etui, przewód USB typu C do ładowania oraz sygnałowy USB-C na jack 3,5 mm. Nie zapomniano oczywiście o instrukcji. Zasadniczą różnicą dzielącą pierwszą wersję słuchawek bezprzewodowych Porta Pro Wireless od nowego wydania jest brak przewodu łączącego dwie słuchawki. Elektronika, akumulator, jak i przyciski zintegrowano bezpośrednio w słuchawkach. Przyciski sterowania oraz port ładowania USB typu C umiejscowiono w dość dyskretny sposób na prawej nausznicy, nie rujnując oryginalnego wyglądu słuchawek. Zmianie uległ również pałąk, składający się od teraz z dwóch metalowych elementów zamiast jednego jak w poprzedniku. Warto też zauważyć jedną rzecz, że słuchawki, rozkładając je, nie zjeżdżają się tak jak pierwowzór. Pałąk chodzi dużo sztywniej, co ułatwia ich nakładanie na głowę. Producent w chwili nagrywania tego materiału oczekuje na zatwierdzenie patentu na ten właśnie pałąk, ale o samych technikaliach za moment. Koss Porta Pro Wireless 2.0 składają się do formy powiedzmy walca, na co wskazuje ucho i haczyk zintegrowane z obudową. Wizualnie najnowsza generacja Porta Pro Wireless wygląda więc, poza parami drobnymi wyjątkami, tak samo jak pierwsza przewodowa wersja wypuszczona w 1984 roku. Zauważyliście jednak zapewne brak kabelka łączącego dwie muszle. Koss, projektując pałąk, sprawił, że ten jest zupełnie zbędny. Bo to właśnie pałąk sam w sobie jest nośnikiem sygnału między lewą a prawą słuchawką. Stąd też jego podział na dwa symetrycznie poprowadzone elementy. Brawa za pomysłowość. Rozwiązanie to bezpośrednio przełożyło się na trwałość tych słuchawek, bowiem tradycyjny kabelek łączący muszle w poprzedniej wersji zdecydowanie łatwiej przypadkowo uszkodzić.
Kolejną cechą słuchawek jest możliwość odsłuchu zarówno bezprzewodowego, jak i przewodowego, co jest nowością w stosunku do poprzednika. Zachęca do tego dołączony do zestawu kabel USB typu C na jack 3,5 mm. Słuchawki w trybie przewodowym działają w trybie Analog Audio Pass-Through, co nie wymaga naładowania akumulatora. To kolejny plus, bowiem przy korzystaniu z USB typu C w słuchawkach funkcja ta jak na razie pojawia się dość rzadko. A skoro wspomniałem już o akumulatorze, ten pozwala aż na 20 godzin ciągłego odsłuchu. Biorąc pod uwagę to, jak kompaktowe są Porta Pro Wireless 2.0, wynik ten jest naprawdę piorunujący. Gdzie oni zmieścili ten akumulator? Przecież tu nie ma za dużo miejsca, a musiała tu się zmieścić jeszcze elektronika sterująca. Za łączność bezprzewodową odpowiada Bluetooth w wersji 5.2. Porta Pro Wireless 2.0 mają też zintegrowany mikrofon do rozmów telefonicznych. Sterowanie odtwarzaczem z poziomu słuchawek jest oczywiście możliwe dzięki trzem multifunkcyjnym przyciskom, których poszczególne funkcje opisane są w instrukcji. Pasmo przenoszenia jest identyczne jak w modelu przewodowym i obejmuje zakres od 15 do 25 tysięcy Hz. Oporność to okrągłe 60 ohmów, zaś skuteczność to 101 dB. Jeśli zaś chodzi o obsługiwane przez Porta Pro Wireless 2.0 kodeki, tutaj niestety producent nie podaje żadnych informacji na ten temat, ale z tego, co udało mi się ustalić na własną rękę, jest to raczej na pewno AAC i SBC. O żadnym aptX-ie i tym podobnych niestety nie ma mowy. Szkoda, chociaż z drugiej strony, czy kodeki naprawdę zawsze definiują jakość brzmienia i skreślają na starcie każde słuchawki, jeśli na przykład nie mają one aptX-a? Moim zdaniem nie, bo sam mam w domu kilka par słuchawek, które brzmią naprawdę dobrze. Rzekłbym, że nawet i lepiej niż niektóre droższe modele wyposażone w najlepsze kodeki. Także czy jest aptX, czy go nie ma, czy jest AAC, czy SBC, moim zdaniem nie to powinno być najważniejsze w słuchawkach bezprzewodowych. Sposób brzmienia, jak i jakość Kossów Porta Pro została już opisana chyba przez każdy portal zajmujący się sprzętem audio. Słuchawki te zyskały renomę niezwykle dobrej i solidnej konstrukcji w bardzo przystępnej cenie. W końcu nie bez powodu produkowane są od 40 lat w praktycznie niezmienionej formie, zyskując co najwyżej nowe warianty. Tak czy siak, brzmienie znane z klasycznego modelu Porta Pro zostało przeniesione do nowego modelu Wireless praktycznie 1 do 1. Jakość dźwięku według mnie, i oczywiście nie tylko, wychodzi daleko poza swoją półkę cenową. Tony niskie są wyraziste, a przy tym konturowe, miękkie, ale absolutnie w żadnym momencie nie dominują. Natomiast sopran i średnica czarują klarownością, jak i płynnymi przejściami. Słuchawki sprawdzałem, jak to ja oczywiście, na bardzo różnych typach muzyki i potwierdza się w tym miejscu tylko to, że bardzo uniwersalne są to słuchawki.
Joda normalnie. <laughs> Rap, pop, elektronika, rock, metal, ambient, a nawet i klasyka brzmią na tych słuchawkach naprawdę niesamowicie, zwłaszcza mając z tyłu głowy to, w jak nieduże przetworniki wyposażono Porta Pro Wireless 2.0. Nie dziwi zatem fakt, iż Porta Pro w różnych wariantach wykorzystywane są często przez osoby pracujące z dźwiękiem. Właśnie za sposób ich grania, realizm, a przy tym relatywnie niski koszt w razie doszczętnego zniszczenia. A nawet i o to jest dość trudno, bowiem na rynku znajdziecie całe mnóstwo różnego rodzaju części zamiennych, etui czy zapasowych gąbek. Mimo 40 lat na karku Koss Porta Pro, tutaj w odmianie Wireless 2.0, nadal rządzą. To bardzo kompaktowe, lekkie i wszechstronne słuchawki, nie wywracające portfela do góry nogami w momencie ich zakupu. Dostępność części, jak i to, że można je wykorzystać zarówno przewodowo, jak i bezprzewodowo, sprawiają, że nowe Porta Pro Wireless 2.0 są tak po prostu jeszcze lepsze. Zapraszam Was do naszego sklepu internetowego oraz do naszych salonów stacjonarnych, w których Koss Porta Pro Wireless 2.0 już na Was czekają. Listę punktów, w których nie tylko kupicie, ale też sprawdzicie sami, jak brzmią nowe Koss Porta Pro, znajdziecie oczywiście na stronie www.tophifi.pl. Serdecznie zapraszamy. Tymczasem dzięki za uwagę, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję na kanale, aby nie przegapić żadnych nowych treści. A na mnie już pora. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!